If I were a zombie, I'd never eat your brain.
Witamy, ja jestem ZiPeK, ze mną jest.
A ja jestem młody.
Gramy w kooperację w Dead Island. Jesteśmy w jakiejś dziwnej piwnicy, a tam dziwne odgłosy za drzwiami.
Także już...
O, jak tu ładnie krwiście. No, panowie w tym budynku długo nie pożyli.
No, trochę im się nie udało.
O kurwa, zombie mi spadło z dachu.
Tak.
Tam jest tuczek.
Tłuczek. Idziemy tędy, odwróć się, odwróć się. Ci mapa pokazuje.
Nie tędy. Tędy? A bo tamtędy się nie da iść?
Czekaj, bo no mi tędy pokazuje. Dobra, idziemy tędy. Oho. Coś z martwego za mną stało.
Coś mi wpadło do oka i nie mogę tego wyjąć.
Przykro nam. Tak samo mi jak i reszcie internautów.
Nie.
<laughs> O chuju.
Nie. Wiesz, co ja zrobię?
Nie mam zielonego pojęcia.
Wróciłem Mołotowa.
Dawaj, my to już tam schodzimy prawie. A nie tędy.
Gdzie? Tędy czy...
To jest kurwa.
Tędy? A na górę się nie wchodzi?
Ach, nie mogę drzwi wyważyć. Pomocy. A jest. Wow, uciekaj, samobójca.
Wow! <laughs>
Kurwa, zablokowałeś mnie, człowiek. Czemu to zrobiłeś?
Masz, kurde, w żyłę i nie <laughs> narzekaj.
Oj, alkohol wziąłem. Na chuj mi alkohol. Wyrzuć to. Oj, nie w tę stronę.
O, kurwa, coś dla mnie, coś dla mnie. A, kurde.
Ej, bo...
<laughs>
Ja bronią palną strzelam. Dlaczego zawsze ja jestem najlepszy?
Nie bój się, może sobie też teraz postrzelać.
Kurwa. Och, jak fajnie. O, tu masz mołotowa. O, chyba go właśnie wziąłem. Zaraz ci go wyrzucę.
Ja wziąłem. Ja wziąłem.
Aha. Oni jeszcze żyją? Tak.
Postrzelaj sobie do samochodów. <laughs> O, leci, leci!
O, tam jest zombie.
Lecą ci, kurde. Strzelaj.
Ha, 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 motherfuckers. Come on, bitches. Aha.
<laughs> Niewzruszony. Jak strzelasz z tego działka, widzę.
No.
Tego się...
Dobra, idziemy dalej.
Alkohol.
No idź.
Nie idę. Średnia apteczka. Śmietnik.
Well, and what do we got here?
Czekaj, ja wyważę te drzwi. Za pierwszym razem, patrz. Ja. O, burmistrz!
Kozak.
Oj, zajebał.
Też? Zombiakiem jest? O, z burmistrza to niezły...
Zamienił się.
O kurde, alkohol wypiłem, spoko. Z burmistrza niezły zbir się zrobił.
O, jakiś projekt broni. Magiczna różdżka.
<gasps> Wow.
Mam uniwersalny.
Będziemy czarować
Rzucać czary.
ekspekcją patronu.
Experiarmus.
Albo Expelliarmus. Patronusa będziemy wzywać przeciwko zombiakom. Na dół chyba.
Chujusa. Oj, nie tędy.
Nie tędy? Kurde, nie tędy. No, trzeba zaskoczyć chyba, nie?
Nie. To jest pistolet. Kurwa, ale nie ma zombie. Nie ma zombie.
Tędy trzeba... Nie, tędy żeśmy szli. Kij, rzucam ci.
Tutaj, schodami na dół.
Schodzę tędy. Ała.
Dawaj tu schodami na dół.
Ty, tu jest... Nie wstawaj, ziomuś.
Oj, tutaj chodź.
No, panie, ja jestem na środku. Babcia mnie chce pocałować. Masz za to w łeb. Tu jest projekt broni, a ciebie nie ma.
Gdzie ty jesteś? Tam do ciebie dojść. O, już idę.
Jestem w tej głównym tym.
Aha.
Wyzwanie ukończone, napalm o poranku.
Gdzie jest projekt broni? Gdzie jesteś? Strzelba.
O, nie jak miło.
Wypierdalaj.
Ale durny ten odgłos taki piszczący jest w tle, nie?
Już.
Jakby muchy latały.
No, ale dawaj, chodź tu.
Jedziemy! Jeszcze tych zombie...
Tu mamy zbira.
Zbira masz? No to bij zbira. Jebnął mnie. A ten go zabije. Jest mój!
Laker.
Dowód tożsamości na tablicy tej <laughs> ogłoszeń.
No widzę.
Co to był za projekt? Co znaleźliśmy?
No. Strzelba.
Magiczna różdżka. Taśma izolacyjna i drut. <laughs> Po co do broni telefon? <laughs> Co to dwa? <laughs>
Nie wiem.
To ja mam coś chyba. Przedmiot bazowy. Gwiazda zaranna.
Kurwa, oni jeszcze tu gdzieś są.
A to jest obuchowa. Ta różdżka jest do obuchowy, czyli do twoich.
Tak? O właśnie, magiczna różdżka. Pokaż, co mi brakuje. Magiczna różdżka. O, młot murarski.
Co?
Przecież miałem. Jakieś broni.
Ja mam ten.
Ten jest bazowy.
Ja mam gwiazdę zaranną, jak chcesz.
Oj. A nie wiem, można z gwiazdy zarannej?
No. Patrzyłem.
Ciężka gwiazda zaranna. <clears throat> Nie wiem, dobra, to potem się będziemy bawić. Idziemy.
Heh.
<clears throat> I znowu do kanałów. <clears throat> Przepraszam.
Się naszaleli w tym budynku. Moment ich pozjadały.
No, szybko. Pewni byli siebie.
Powrót pełen gorczy. Jaki powrót? Bo nie doczytałem.
Ale nawet nie zauważyłem.
Nie wczuwa się w fabułę, panie.
Fuck, zablokowało mnie zombie, myślałem.
Można tu po wodzie chodzić? Bo nie wiem.
Przejdź się i zobaczysz.
Koleś chyba ze szkoły wraca, bo plecaczek miał na plecach.
Maybe.
Jaka ta powrót ze szkoły jest ciężka.
W tych czasach trudna. Ktoś cię może zaatakować. Jakiś zombie albo coś.
Coś tu jeszcze słyszę. Tam na górze. Koleś czeka na ciebie. Przywitaj go.
Z buta go kurwa przywitam. Cze?
Jestem Grześ.
Worek piasku nie sam.
Mam dosyć już tych kanałów. Non stop po tych kanałach łazimy.
No, wychodzi.
A ta gra jest taka ładna graficznie. Potrzebuję jakichś ładnych widoków.
A my się w kanały wpierdalamy.
No właśnie.
Tam było fajnie.
Trzeba to skończyć.
W pierwszym akcie było fajnie na zewnątrz.
Lego.
Szmata. On ma same szmaty. No to szmata.
A chuj mu w dupę.
Szmata chyba.
Szmaci.
<laughs>
Szmata, niech się szmatą pleruje.
Idę tutaj, może coś się zrespiło. A nie, ja dobrze idę. Myślałem, że źle idę.
Kolejny samobójca.
Podoba mi się ta broń. To naprawdę ładna broń. Uwaga, bo przebiegam koło niego.
Aleś mu narobił.
No właśnie, czego nie... Nie. Czego się nie podniecił?
No, ja wiem.
Leci tylko na murzynów chyba.
<laughs> Wie, gdzie, widzi, gdzie jest moc, nie?
<laughs> Co tu mamy? Stół. O, apteczka.
Dawaj, chodź, chodź.
Apteczki nie wziąłeś.
Zombie. Dobre zombie. Za to złamę ci rękę i rozpierdolę czaszkę. Ha, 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 ha.
Gdzie jest moja broń? Czekaj, bo ja gdzieś broń zgubiłem.
Ha, wyśmiać go.
Męcząca maczeta. Tu jest, kurde. Czemu mi zamieniło za apteczkę?
No bo apteczkę podniosłeś.
No chyba.
A jak wiemy, ta broń w dziwny sposób wszystko, gra w dziwny sposób wszystko zamienia. Tak samo jak z alkoholem, jak się podniesie.
Dlatego alkohol cały czas mam. Już mi się nie chce tego chować.
Oj, uciekaj. <clears throat>
No, uciekłem. Nawet się zamknąłem.
Huh. Maybe there's something I can use.
Szmata. Kolejna szmata. Sierp bojowy. O, chodź sobie go weź. Tu jest. Tu, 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 tu.
Na razie to ja mam chleby.
Zobacz sobie. Pewnie ci się spodoba.
Nie mogę tego wziąć. LOL. Pełny ekwipunek mam, muszę coś wywalić. Gwiazda zaranna wyrzuć.
Ło!
Jedną cię, zbir? I po zbirze.
Zdychaj.
Zdychaj.
Zamknij w końcu powieki.
Nie idziemy do latarni. Nawet nie mówcie. <laughs>
Sława. Nie chciałby pójść. Nie chciałbyś pójść. Sława. Dupy. Sława, dupy, kurwa. Cycki. Wszędzie cycki.
Rzucam mołotowa w wodę. Ciekawe <laughs> jak to zadziała.
Rzucaj.
Ciekawie. No nie podpaliło ich, fakt.
I'm losing control.
Ła, coś mi zrobił, ła!
Ła, spadłem.
Ja jeszcze żyję.
Nie zauważyłem, że nie mam wytrzymałości.
Ale nie zdążę cię uratować.
Nigdy mnie nie nadążysz uratować.
Nie żygaj we mnie. Zabił mnie. Zażygał mnie na śmierć.
Dawaj. Nikt nie zginie na mojej warcie.
343, 390.
O. No wskoczysz tu. Ach.
Co tu jest? Napój. Tu się wszędzie zapasy rzekomo kończą.
A tyle napojów.
A tyle napojów i batonów po drodze.
Gdzie ty idziesz? Nie tędy.
Szukam znajdziek.
Znajdziek. Przecież tu nie ma.
Ty.
Dawaj, idziemy dalej.
A, tu jest ten początek. Ła, zgubię się zaraz. Jak to będzie wyglądać na nagraniu?
I o ty z nie wiem.
Zmachał się. Czekaj, synek, na mnie.
Czekam. O, bo tu jest zbir.
No, dlatego na mnie czekasz. <laughs> Tańcz.
Niech gra muzyka.
Tańcz, tańcz. Jeszcze raz tańcz.
I nie przestawaj tańczyć, bo tu nie ma pomarańczy.
Każdy tańczyć może. O, walnął się o rurę, <laughs> ale dobry. Trochę lepiej lub trochę gorzej. Co jak co, ale ta elektryczna broń to mi się najbardziej podoba, która mnie właśnie mnie zabiła.
Ach!
<laughs>
No, nie mam czym cię podnieść.
Własna broń mnie zabiła.
Ech.
O! A dobrze, że mnie zabiła, chodź tu do mnie.
Why?
Bo to jest fakt.
Fakt! O tym się mówi. O, ja se naprawię.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Co?
O, to jest skrzynka.
Anything useful?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do pakietu, to jest lekarzem pomocnym, gdyż każdy lek niewłaściwie zawiera swoje muzyki lub zombie.
To była reklama czego? <laughs>
<laughs> Zabijania zombie. Przed zabiciem każdego zombie skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chyba z psychologiem.
Gdyż każdy zombie niewłaściwie traktowany może...
Zabity?
Tak.
Może spowodować duże uszkodzenia na psychice.
O. Psychiczne. Otóż to. Nie no. Co to gra jest chujowa. Najlepiej zombie to się zabija na realu. <laughs>
Gdzie ty jesteś? Tu.
To idę dalej.
O, to tędy sobie co wtedy chyba szliśmy, czy nie?
Tak, kopnę go w dupsko. Ja! Aż ożył. Wow. Wiem już, jak cię reanimować.
A ja go chciałem w łeb.
Będę cię kopał w dupsko. No.
Mi nie dałeś.
Będę ci kopał w dupsko, już wiem, jak go reanimować.
Ja idę tu, bo coś czuję. Czuję znajdźkę. Nie znajdź.
O!
Gaz do zapalniczki. Fuck yeah! <laughs> A tu? Tu nie ma przejścia. Tamten się tuczę.
A ten przyszedł na gotowe. Ho, ho.
Ty, tam coś było. Idę tam.
Wszędzie widzisz jakieś znajdźki.
Tu coś jest. O. Alkohol wziąłeś? Dobry mam nos. A tu? O. Do slumsów.
Do slumsów.
Wejście.
<clears throat> My nie idziemy na szczęście do slumsów.
Na górze coś jest? Wow, wow, to jest... Wow, to jest... O, ej, byliśmy tu na górze?
Nie.
Przeciągam odcinek, bardzo przepraszam, ale to jest silniejsze ode mnie. <laughs>
<laughs> Przykro mi.
Ha! Znalazłem!
Co znalazłeś?
Skrzynkę, poziom trzeci, zamku.
Something good in here?
Co tam jest?
O, fioletowa czaszka, znajdźka!
O, czekaj. Jednak co do ciebie przejdę.
Niszczycielski wielki kij baseballowy, coś dla ciebie.
O kierwa, gdzie ty jesteś?
Na górze, po drabinie tu.
Ach.
Tu masz drabinę.
Po tej.
Wiedziałem, że czymś tu czuć.
Coś tu jebało. To pewnie te zgniłe ciała zombie.
Łap! <laughs> No sorry, nie wiem, myślałem, że cię wyzwalę.
O, lepiej uciekaj, jak będę miał, kurde, butlę z gazem wybuchową.
Łap! Jestem w rogu, nie zrzucisz mnie.
Co kurwa?
Dobra, idź.
Idź, no bo się zablokowałem, musisz iść. Fuck. <laughs> Uciekł.
<laughs> Nie udało ci się.
Niszczycielski, o, jaka czaszka. O, podniosłem czaszkę fioletową, ale po co?
Nie wiem, ale to ty podniosłeś, mi już zniknęła.
I baseballowy jest chujowy.
Dobra, bo trzeba nadgonić drogi. Ale jeszcze tu wejdę. <laughs> A nie, to jest wyjście, dobra.
O,
Co cię jebło?
to pielet.
Podoba mi się ta broń. To naprawdę dobra broń. Tu nie wiem, czy to już mówiłem wcześniej. Już mam sklerozę.
Tak.
Szufla. Ze szufly?
Nie, dawaj, tym razem exit.
A ja mam tu wyjść. A ja mam tutaj...
A ty oczywiście pójdziesz w tamtą stronę, no jak?
Ziomuś, chodź tu do mnie. Ej. Ziomuś. Ja mam tu skrzynkę.
Idę.
I mam moc na tofę. Tonfa. O.
Ej, chodź tu.
O to chodziło, żeby mi tutaj przyszedł.
Jeden zombie mniej, to jeden XP mniej, pamiętaj o tym. Ciekawe, co tam jest. <laughs> Kurde.
Staram się.
Dobra, idę.
Idź, przedłużasz odcinek.
21 minut już nagrywamy.
O kurczę, no i co z tym będzie? I co to będzie?
A nie robimy długiego odcinku, bo mam drewniany internet. Ach, kurde, powietrze.
Wooden internet.
W końcu powietrze.
A,
<laughs>
już nie pierdoli jak...
Oj, oj. Tęskniliście? Bo ja za wami tak. A najbardziej za tobą tęskniłem. Jeb z mostu. <laughs>
Wyzwanie ukończone. Dusza towarzystwa.
O, dopiero teraz?
No.
Sporo ich tu, aż się zmachałem. O, ale się powyżywałem. <laughs> Tak pozabijać na świeżym powietrzu. Jak ktoś wie, to niech powie, jaki to jest model samochodu, bo mi to wygląda na Fiat.
Let's go to church.
No, dużego Fiata. Mogę się mylić. Nie wiem, co to jest. Może duży Fiat, cholera wie. Kto zgadnie, ten wygra... Nie wiem. <laughs>
<laughs> No właśnie, daj jakąś nagrodę. Uwaga, uwaga! ZiPeK konkurs ogłasza. Kto zgadnie, co to za samochód, ZiPeK oddaje mu... No co oddajesz?
<laughs> Konto premium na RedTubie? Nie. <laughs>
Nie, to się jeszcze nam przyda. Także... Nie wiem. Kurwa, nie wiem. Pierwsza wygrana bez nagrody.
Będzie ładnie podziękowany, <laughs> pogratulowany w odcinku. Dobra, dajemy questa, nie? F. Heleno! Witaj, Heleno. Czekamy na młodego Heleno.
Many do not share our faith.
Cześć, Hela.
A few of these sinners have taken possession of the police station.
<gasps> Posterunek policji mówiłem?
The girl Jin went to share food with them. Joseph went with her, and I fear for both of them.
No i co to będzie?
Can you bring them back?
Robimy to, co <laughs> to, co zawsze chciałeś, to, co
I'll give her a shot.
Lord, watch over them.
chyba będziesz lubiał.
Joseph is a good man. You must look for them.
Zrobimy
Please, hurry.
napad na policję. <laughs>
Nie, haha, nareszcie.
Ale póki co tak.
Trzeba się przygotować.
Ale to tą misję to już chyba w następnym odcinku, nie? Bo mamy 24 minuty, a zanim posprzedajemy się tutaj.
Mhm. No to tu zrób cutscenkę. Po co to komu pokazywać?
Poulepszać. Jaką?
Jak ty godzinę się bawisz, zastanawiasz. Ha, czarna msza. Czarna msza, moi pierdoleni czarni wyznawcy.
Nie, questa i tak nie zdążymy zrobić. W 5 minut nie zrobimy questa i tak.
Dobra, no to kończ. Zapisuj, wyłączaj ruch.
Jeszcze może coś tam gadać w międzyczasie, jak ja tu się naprawiam.
<clears throat> Więc tak, nadeszło moje 5 minut chwały. Teraz mogę się wypowiedzieć na cały internet. <laughs> Co w duchu? Chciałem pozdrowić rodzinę, przyjaciół i ogólnie wszystkich znajomych z Facebooka. Itd, itd, p, d, d.
<laughs> Od razu podaj Facebooka. <laughs>
Od razu podaję mojego Facebooka. Nie, nie podam mojego Facebooka.
Adnotację będziecie mieć gdzieś. <laughs>
No dotację podpierdolę. Nie pamiętam swojego Facebooka. Nie zapomniałem, jak mam na imię i nazwisko. Dość. Czarna msza. Teraz się rozpala czarna msza.
To było wszystko? <laughs>
Ta, no co będę mówił, nie mam bardzo dużo, nie, nigdy nie miałem dużo do powiedzenia, więc kurwa. <laughs> Tyle starczy. <laughs> To podsumuje cały mój.
Co ta kurwa podsumowała, no.
A jak? Nie módl się, kurwo, to ja jestem twoim Bogiem.
Dobra, no.
<laughs> Ha.
No to kończymy na dzisiaj.
Nie chce się ze mną.
Zapraszamy do kolejnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Yo, siema i na razie.
Oczywiście. Siema.
If I were a zombie, I'd never eat your brain. I just want your heart, yeah, I want your heart, I just want your heart, yeah, oh.